Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Quaku, mamy nowego gościa na moim kanale. W tym odcinku jest nim DaroTheGame, przywitaj się bardzo.
Witam bardzo serdecznie.
No, witam cię bardzo serdecznie i widzimy się już na pierwszej ręce. Dobra, ziomeczki, to jest nasza pierwsza ręka i spadłem już od razu na drzewo, zdobyłem perełkę, mam wodę, mam drewno.
A i się do ciebie tepam.
No stary, nie, bo ja miecza nie mam.
Zabijam. Wiesz, że do ciebie nie
Nie bądź taki.
Okej, jednak nie.
Dobra, bądź taki. Już jestem na siebie przygotowany. Trafiłem? Nie trafiłem.
Tepa jest.
Kurde, podskoczył. Ja strzał nie mam. Bez kitu. Oła, idzie do mnie. Tam jest. Będziesz się teleportował, czy nie?
Nie, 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 nie.
O kurde, jak mieczyk masz. Cholera. Dobra, lecę na środek. Jestem na środeczku. O, jakim to dobra.
Też. Nie, ja padnę.
To dobrze, czy źle?
Uważaj. Typ jest. Typ jest u góry.
Jezu, gdzie? Jak mi zlagowało.
U góry jest.
Gdzie? Aha, idę go zabić.
U góry jest. Tylko ja nic nie mam, ja umrę.
Jakie mi laguje, nie? Spadł na dół. Tutaj, tutaj na dół, na bok. Co on robi? Czemu ja go zabiłem? Czemu on puścił grę i mi nie zaliczyło killa? A nie, dobra, zaliczyło mi. Luzik. Na planie. For fun. Oła. Ale mam DDoSy.
Tosy masz?
Tak, czasem 60 FPS-ów, a czasem mam po 5. Kurde, gdzie są tu skrzynki do cholery?
Daj mi jakiegoś refa, jak może.
Nie mam nic. Mam takie słabe eku jak... A tam jest, dobra. Tam jest skrzynka. Trochę się gubię na tej mapie, spokojnie, wybaczcie mi.
O nie!
Co?
Nice.
Hia, hia, hia.
On jest!
Oszust! <laughs> No sorry, potrzebowałem lepszych itemów. Wybaczysz mi? Oj, chyba się obraził na mnie. <laughs>
On jest tam.
Tylko żeby... No ja wiem, gdzie jest, bo do niego strzelam. Mam strzały, mam refila, mam perełkę, ale boję się, że przerzucę to. Znając siebie, to chyba to przerzucę. Bo nie jest cholera u góry. Jak mnie uderzy raz, to spadnę na dół.
Dawaj, dawaj. Raz się żyje, dawaj.
Spadł. Kurde, nie, on tam zabudowany.
O Jezu.
Dawaj, co się boisz.
No, co się boisz? Sam by tam pewnie nie poleciał.
Dawaj, albo na dół się cyknij do niego tam.
No i tak, i on wyleje mi lawę. Czy mam power 2 łuk? O, cholera. Dobra. Raz się żyje, nie?
No. Padniesz.
O, fuck, fuck, fuck! Fuck, no no ja wiedziałem, że to zły pomysł, już ci nigdy nie będę słuchał, nie? Dobra, ziomeczki, widzimy się na drugiej ręce. Dobra, ziomeczki, jesteśmy już na ostatniej ręce. Czy znów zrobię oszusta Darowi, czy nie?
Jojo.
Czy on się skapnie w porę na czas, czy nie?
Zaraz zobaczysz.
<laughs> Już wiem, co knujesz, idź ode mnie.
O, czekaj chwilę.
Nie idź ode mnie, no powiedziałem ci coś.
I przyjść.
Uważaj! <laughs> Już masz coś...
No!
<laughs> Oni chyba są moimi widzami, oni wiedzą, co robić. Nie. <laughs> Coś mówiłeś, że coś mi zrobisz? Czy nie?
Nie. Nie, nie mówiłem nic.
Nie? A, dobra, to chyba się trochę przesłyszałem.
No i to bardzo.
Dobra, lecimy na środeczek.
Kurde.
Bierzemy strzały, bo tu nic ciekawego już nie ma. Bierzemy spodenki, bierzemy to.
O, tak zrobiłem się u góry. Dawaj, zabij go.
Nie, ja sobie poczekam, wiesz?
O, to jest ten, co mnie zabił, zabij go. A, cyknął się perełką.
Patrz, on nie wie. Serio?
O.
Kurde. Ile on ma tych perełek? Bez kitu.
Już chyba nie ma. Or not. Co on robi?
Padnie, patrz teraz. I teraz. Kurde, nie. Ile on ma HP? Przecież to jest power 2. A, 1 na 1, no to fajnie, nie? Tylko, że oła.
Jezu, no snajperze, dawaj.
Nie. Teraz nie.
Dawaj go teraz, szybko.
Nie.
Albo już nie.
Kurde, nic tu ciekawego nie ma.
On ma chyba jeszcze jedną perłę.
Że tak coś czuję. Co on będzie robił? Co on robi w ogóle?
Nie wiem.
Jaki typek?
Duża rękę tylko.
No właśnie. I tak się nie robi. Złożę na niego skargę. Tak nie będzie.
No typek, co jest? <gasps> Jakbym teraz trafił! Fuck! No. Dobra. A, dobra, on się tak buduje dobrze. Więc on wie, na czym stoi. Jakby to powiedzieć. Strzału mam. Może będę jakoś go obijał, czy co? Kurde, będzie jadł. Au. Fuck, czemu ja go biję tym? Klepa, klepa. Zabity. Dobra, ziomeczki, to była ostatnia ręka.
GZ.
Dobra, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Trochę krótki odcinek, gdyż chcę go wrzucić dzisiaj, czyli w sobotę, bo była krótka przerwa, gdyż Wena ode mnie odeszła. Nie zapomnijcie wbić na kanał Dara.
Właśnie.
I to byłoby na tyle w odcinku. Piona.